Dawid, król i zabójca, w pewnym momencie uciekał przed własnym synem i z płaczem wchodził na górę oliwną. Później na tę górę wchodził Jezus, ale to dużo później. Upokorzony Dawid ujawnia wszechmoc Boga i wszechsprawiedliwość. Dał Pan Bóg Dawidowi czyściec na ziemi. Upodlony przez własnego syna, nierozumiejący i nierozumiejący go jego słudzy, to okoliczności i środowisko jego przebywania. Tutaj Pan Bóg przez upokorzonego króla i zabójcę, należy mu się ten tytuł, poucza, że wszystko dzieje się z woli Boga. Bo tam służebny jego chciał zabić tego, który przeklinał go. A tamten go przeklinał, bo czuł się bezkarnie. I w swoim mniemaniu przeklinał go słusznie, jako tego, który zniszczył poprzednika swojego, króla Saula. Były tu dwa rozpoznania, oba błędne. Jednak za sprawą Bożą król Dawid właściwie zareagował w tym momencie. Nie pozwolił zabić swego przeciwnika, powołał się na Boga, który na to dozwala. Zgodzić się na wolę Boga jest niekiedy bardzo trudno, zwłaszcza gdy wola Boża jest gorzka, trudna w przyjęciu i smakuje jak krzywda i niesprawiedliwość.
A z okolicznościami życia Pan Bóg łączy łaskę. Jeśli człowiek akceptuje okoliczności życia, dostępuje łaski. Jeżeli nie akceptuje okoliczności życia i chce po swojemu, to wtedy robi sobie własny krzyż, którego udźwignąć nie zdoła. Modlić się trzeba o to, by być człowiekiem pokoju, zgody na wolę Boga i cierpliwego znoszenia dni swoich codziennych. Bo te dni szybko się skończą, a owoc zawierzenia się Bogu, ten się nigdy nie skończy. Krótki siew, wieczny zbiór. Tak można powiedzieć o tym, co Bóg czyni tym, którzy się w Nim rozmiłowali. I On im wtedy daje swą łaskę. To jest bardzo ciekawa wymiana. Człowiek do Boga przychodzi z odpowiedzią zawierzenia, a Bóg w zamian za to, jako drugą łaskę, daje obdarowanie. Mówię drugą łaskę, bo pierwszą jest wezwanie. To Pan Bóg przychodzi do człowieka, a człowiek odpowiada, nie odwrotnie. Cokolwiek czynisz, czyni w zawierzeniu, ufnie, przeżyjesz. Choćbyś nawet miał przeżyć śmierć własną, po której ci powie, o której, po której powiedzą o tobie, żeś umarły, to przeżyjesz, bo śmierć cię nie zabije. Oczywiście, że okoliczności życia wymagają i hartu, i waleczności, i męstwa, i mądrości, i dynamizmu, rozpoznania błyskawicznego, niekiedy spontanicznego, wręcz automatycznego zareagowania. Bo moc Twoja nie jest słabością, a życie Twoje katolickie to nie żer dla łupieżców świata. Pośród dóbr największym dobrem jest życie. To największe dobro. I mając życie, strzeż go, by było to zdrowe życie. Jeśli już nie jest zdrowe, niech będzie wytrwałe w cierpieniu. A gdy brakuje cierpliwości, zamień swoje życie na modlitwę błagalną Tak jak Jezus, który kiedyś na Górze Oliwnej doświadczył wyczerpania swojego ostatecznego i był na krawędzi, na krawędzi rozpaczy, kiedy czuł się odrzucony i wspomagał go Bóg przez anioła. Wtedy już jego droga krzyżowa się zaczęła. Po wyjściu z wieczernika zaczęła się jego krwawa droga. Najpierw modlitwa w samotności, później wyjście naprzeciw oprawców i tak dalej, aż do ostatniego tchnienia. Pan Jezus też doświadczył tych, którzy Go przeklinali i się z Niego wyśmiewali. Przyjął to z uwagi na owoc. Święci rodzą się w cierpieniu i ofierze. Wszelka prawość wymaga trudu, wytrwałości i sprawiedliwości. Życie łatwe i pomyślne to życie przeklęte i bezowocne. Nie chciej tego, a trud twój niech będzie sensowny. Z czasem przekonasz się, że krzyż jest na miarę. I mając krzyż, będziesz go niósł z radością. Krzyż niesiony z radością. Bo też radosnego dawcę miłuje Bóg, mówi w innym miejscu słowo Boga, a skoro tak, to jak dla Boga to wszystko do końca i na zawsze. I ta postawa może być twoim prywatnym wyznaniem wiary, rzeczywistą wytrwałością na drogach życia. Absalom, syn Dawida, czyhał na Dawida, swojego ojca. Był śmiertelnym wrogiem ojca. A gdy marnie skończył, ojciec płakał nad synem. Czy to nie przypomina współczesnego pokolenia, które ma właściwości wampira względem rodziców własnych, niemal zero wdzięczności, pretensje, jest słabe jak banieczki mydlane albo płatki śniegu, a gdy nie jest nakarmione prawdą i wzniosłym przykładem rodzicielskim, żyje na zatracenie. Wielu zaś z tych utracjuszy młodości własnej ginie jakby przed terminem i bez sensu i wyciskają łzy z oczu swoich.
Jak to pewna pani powiedziała, małe dzieci spać nie dają, a duże dzieci żyć nie dają. I tak się dzieje, że gdy wiara w dzieciach nie zafunkcjonuje, są zgubą własną. Później rodzice łączą się w grupy modlitewne za swoje dzieci, bo trzeba je ratować. I pytanie, co to się stało? Że kontrolę i wychowanie przejął rząd światowy, krajowy i wszyscy wrogowie ludzkości, tylko nie właśnie rodzice. Jak to się tak dzieje, że matka i ojciec mają najmniej do powiedzenia, bo dzieci słuchają wrogów własnych. Idą za porywem pokusy i okazją do złego i delektując się własną nieprawością wystarczają sobie. Tam już nie ma myśli o Bogu. Tam jest samozatrata. Modlić się trzeba, zanim będzie za późno. Jak to rzekł pewien mędrzec, człowieka wychowuje się dwadzieścia lat przed narodzeniem. Dlatego trzeba pracować nad sobą, aby dzieci, jeśli nie dzieci, to wnuki nie zatraciły się. Absalom czyhał na ojca. Co w sercu tego syna było, żeby na ojca czyhać? A co było w ojcu, że tak płakał nad synem? Może należałoby posłuchać Pana Jezusa z drogi krzyżowej i płakać wcześniej nad sobą i nad dziećmi swoimi, aby później nie był opłakany ich los. Dziś stało się narastającą praktyką, że młodzi ślubów nie biorą, dzieci nie chrzczą, ale jazgotliwe pretensje do Kościoła i Pana Boga to mają. Nie daj Bóg tak się zagubić, być tak obranym z rozumu, by stracić orientację i odpowiedzialność za siebie.
Dlatego to pokolenie czeka, czeka straszliwe oczyszczenie. Bo czyż Pan Bóg w miłości swojej zgodzi się na zgubę dzieci swoich? Przyjdzie z akcją ratunkową w okolicznościach trwogi, nawet śmierci, bo lepiej utracić ciało niż duszę. Ciało zmartwychwstanie, a potępiona dusza nie odwróci swego losu. Pozostaje modlitwa wcześniejsza, uprzedzająca. Zanim się dzieci narodzą, już trzeba się modlić o owoce własnego życia. Trzeba się zatroszczyć o narzeczeństwo, o wzajemny szacunek, zrozumienie i współbrzmienie w małżeństwach. Dopiero małżeństwa Boże, zgodne, a uczciwe są dobrym środowiskiem dla rozwoju dzieci, bo jeżeli ojciec porzuci matkę, a do dzieci przychodzi jak dyżurny, to te dzieci są skatowane jego nieobecnością. Jeżeli matka nie jest kobieca, to co z tych dzieci będzie? Jeżeli człowiek nie jest według woli Bożej, jest groźny dla samego siebie, jest zgorszeniem dla innych. I tak to rodzice dzieciom, a później dzieci rodzicom są katami, zgorszeniem i upodleniem. Coś posiał, to zbierzesz. Należy zapytać, co to się stało, że tak się z dziećmi dzieje, jako jest. Ano jaki siew, taki plon, jaki rozum, takie działanie. Trzeba słuchać Boga, a nie robić karierę i inne dowolności bez Boga i poza Nim. Życie jest ciężką służbą jak galery. Nie uwolnisz się od obowiązku stanu. Dosyć swawoli próżnej, bezowocnej wolności. Wierność, wytrwałość w posłannictwie, w obowiązkach stanu i wiary to jest dla ciebie pokarm i zadanie. Módl się więc o to, byś nie żył nadaremnie, by ci ten świat nie był w smak. Bo masz być sługą Boga, a nie użytkownikiem tej ziemi dla rozkoszy własnych.